Polboat Yachting Festival na drugiej edycji naszego festiwalu. Nie nazywamy tego targami, jest to festiwal, impreza nie jest biletowana. Chcemy umożliwić jak największej ilości osób dotarcie do nas i jakby skosztowania, poczucia, co to jest jachting. Polski przemysł jachtowy jest rzeczywiście bardzo silny w Europie i w świecie. Jesteśmy drudzy po Stanach Zjednoczonych w produkcji jachtów motorowych z silnikiem zaburtowym. Teraz już do jedenastu metrów jachty rosną, czyli pierwsi w Europie. Z tego słyniemy. Natomiast też słyniemy z tak znakomitych jednostek, na których teraz osobiście stoimy, czyli z jednostek katamaranów, czyli akurat to stoimy teraz na Sunreefie.
To, co widzą Państwo za mną, to najnowszy model trzysta dwadzieścia pięć G T O. Muszę podkreślić, że jest to pierwsza i jedyna taka łódka produkowana na świecie. Jestem dumna, że wyprodukowana została w stoczni Galeon Yachts. Jest to idealny model, który sprawdzi się na weekendowy pobyt. Jest niezwykle szybka, niezwykle zwrotna. W tej opcji są to silniki Mercury dwa razy po trzysta pięćdziesiąt koni, nawigacja Raymarine. Także jest w pełni wyposażona, jest bardzo łatwa w obsłudze. Jeżeli ktoś zaczyna swoją przygodę z jachtingiem, to jest to idealny model na początek. Możecie Państwo przyjść też na oficjalną premierę, która odbędzie się w najbliższą sobotę o godzinie dwunastej.
Prezentujemy dwa houseboaty Lamare, to jest polska stocznia jachtowa z Bydgoszczy, houseboaty Modern jedenaście oraz prezentujemy jachty i superjachty stoczni jachtowej z Dubaju Gulfcraft. Domy Lamare zapewniają bardzo wysoki komfort, z tego względu, że mamy dużą wysokość pomieszczeń, mamy pływaki w stylu katamaran, czyli houseboat jest stabilny, nie buja tak jak na konwencjonalnym jachcie. No i do tego mamy duży węzeł sanitarny z łazienką, z mikrofalówką, z, ze zmywarką, z pralką, pełne akcesoria, łącznie z tym, że nasze houseboaty mogą być wyposażone w oczyszczalnię ścieków, co zapewnia możliwość zwodowania takiego houseboata na zbiornikach, gdzie jest czysta, przejrzysta woda i możemy na takim houseboacie spędzać czas.
Widzimy potrzebę coraz większego rozszerzania wiedzy naszych klientów oraz wsparcia prawnego związanego właśnie czy to z zarządem jednostki jachtowej, jej ubezpieczenia, czarteru, ale też i bezpieczeństwa załogi. Zapraszam Państwa serdecznie na te targi. Można się dużo dowiedzieć, poznać tego bakcyla żeglarstwa w każdym wymiarze.